Cześć, witam Cię serdecznie w filmie poświęconym korespondencji seryjnej i chciałbym Ci dzisiaj pokazać, jak stworzyć sobie taki list z premią, z nagrodą dla pracownika, z podziękowaniem. Na przykład ile wynosi jego premia roczna, którą dostanie na konto i coś takiego, żebyśmy sobie wygenerowali i wysłali do naszych pracowników. Jak to zrobić? Zaraz Ci pokażę. Mam tutaj listę, którą wygenerowałem sobie przy pomocy takiej strony internetowej Fake Name Generator i mam tutaj bardzo dużo danych na temat moich pracowników, maile, numery telefonów, rok urodzenia, w jakiej firmie, na jakim stanowisku pracują, no i praktycznie wszystko o moich pracownikach. Dodałem sobie tylko pensję i premię. I premia działa na zasadzie takiej, że jeżeli pensja jest mniejsza od 6000, to nagroda wynosi 5000. Jeżeli pensja jest większa od 6000, to wtedy wynosi 10 000. No niestety uzależnione jest to od zarobków. Czym więcej zarabiamy, tym więcej dostajemy premii. A więc po kolei. Jak sobie stworzyć taki dokument? No więc tutaj mamy datę, miasto sobie możemy wpisać. No i tutaj po kolei musimy pouzupełniać nasze pola. Pierwszą rzeczą, jaką sobie zrobimy, przechodzimy na korespondencję, wybieramy adresatów, użyj istniejącej listy i tutaj na pulpicie mam swoją listę, którą będę chciał użyć właśnie tą z moją bazą pracowników. Moja lista znajduje się w arkuszu pierwszym, więc wybieram arkusz 1. No i teraz musimy uzupełnić te pola. Możemy sobie zrobić to w ten sposób, że po kolei tutaj wstaw pole korespondencji, ale możemy sobie zrobić to w szybszy sposób, usunąć to i mamy coś takiego jak blok adresu. Klikamy sobie blok adresu i widzisz, że tutaj wyświetla mi się, jak to będzie prezentowane. Mamy tutaj nazwę firmy. Ja tej nazwy firmy nie chcę wstawiać, chcę wstawić imię, nazwisko, adres, no i tutaj kod pocztowy i miasto. I klikamy sobie OK. I widzisz, że wyświetli mi się tutaj blok adresowy. Możemy sobie podejrzeć wyniki, jak to będzie wyglądało. No widzisz, że wygląda to tak, jak powinno wyglądać. Więc to zostawiamy tak, jak jest. No i teraz, jeżeli mamy tutaj panią, no to będzie szanowna pani. Jeżeli będzie pan, no to będzie szanowny pani.
Pokazywałem to już w dwóch filmach, zapraszam Cię do moich wcześniejszych dwóch filmów o korespondencji seryjnej. Jedno jest w kursie dla średnio zaawansowanych, jedno w moim pierwszym filmie o korespondencji i tam dowiesz się, jak sobie to zrobić. A będzie to działało na podobnej zasadzie, którą Ci pokażę właśnie w tej chwili. Oczywiście mogę Ci jeszcze tutaj przełączyć kody pól i żebyś sobie podejrzał i zobaczył, jak to zrobić, korzystając z reguł, jeśli to inaczej. Czyli jeżeli będzie płeć równa kobieta, to będzie szanowna pani, jeżeli inaczej, no to będzie szanowny pan. Mamy tutaj jeszcze coś takiego, że informujemy, że w dniu wysłana została premia roczna na Pani konto w wysokości i tutaj musimy sobie utworzyć właśnie w jakiej wysokości. Więc klikamy sobie reguły, jeśli to inaczej. No i teraz mamy tutaj premia. Możemy to zrobić w ten sposób, że pensja większa niż 6000 będzie 10 000 złotych, natomiast w przeciwnym razie będzie 5000 złotych. Klikamy sobie OK i widzisz, że tutaj Word troszkę sobie powiększymy. Możemy sobie pogrubić, że Word wstawił nam tutaj pensję zależną od zarobku. Jak możemy sobie to sprawdzić? No to spróbujmy sobie właśnie to sprawdzić, czy tak też będzie. Zostawimy ten pokój. Klikniemy sobie podgląd wyników. To sobie troszkę powiększymy. Zapisujemy. No i dobra, i teraz możemy sobie to sprawdzić w naszym tutaj pliku w bazie pracowników. Czyli sprawdzamy. Pani Wacława ma premię 10 tysięcy. Czy to się zgadza z naszym plikiem? Zgadza się. No to spróbujmy sobie podejrzeć kogoś, kto ma mniej, czyli na przykład 5000. No to mamy tutaj Natasza. Sprawdźmy Nataszę. Wiersz siódmy. Jest 5000, jest 5000. Ja bazę pracowników mam bardzo dużą, bo jest tutaj ich 500. No i teraz w tym momencie, jeżeli chciałbym sobie to wygenerować, to jak najbardziej mogę to zrobić. Klikam sobie zakończ i sal i mam tutaj edytuj poszczególne dokumenty lub mamy wyślij wiadomości e-mail. I w tym momencie, jeżeli mam wpisane maile tutaj moich pracowników, tak jak tutaj jest mail, to automatycznie na te maile zostaną wysłane te informacje, które są tutaj w moim pliku. Jeżeli chcę sobie podejrzeć, to po prostu klikam edytuj poszczególne dokumenty. Chcę sobie wygenerować wszystko. Oczywiście chwilkę to potrwa, ponieważ jest to 500 rekordów, ale poczekamy. No i widzisz, że Word wygenerował mi coś takiego i widzisz, że tutaj mamy strona pierwsza z 500. I teraz po kolei mogę sobie przeglądać swoje dokumenty i sprawdzać, czy wszystko tutaj oczywiście się zgadza. I coś takiego wysyłam do swoich pracowników i każdy jest, myślę, zadowolony z takiej premii rocznej. Dzięki za uwagę i zapraszam Cię do następnej lekcji, do następnego filmu.